Była przepaść, proszę pani. Nie, teraz się dba bardziej o swoje dzieci. O sobie się nie pamięta. Tym bardziej, że było to dawno temu. Zawsze była to lawa i jakieś drobnostki od rodziców.
A dla swoich dzieci?
A dla swoich dzieci? No co tylko zachcieli, to w zależności od wieku. Były klocki Lego, były gry, zabawy, planszówki, plener, atrakcje. Było tego masę i co roku jest zresztą, mimo tego, że dzieci są...
A ile dzieci teraz mają lat?
Ojej, to są stare...
dwadzieścia cztery i osiemnaście.
To są dorośli ludzie już, tak.
Ale zawsze o nich pamiętamy i zawsze mamy dla nich prezenty.
Właściwie żadnej jeszcze nie przygotowałem, ale to się samo skleiło, bo jedziemy do Warszawy.
O, a co tam się będzie działo?
Yy, my jedziemy do osteopaty, więc to nie jest za bardzo może atrakcja, ale nie ma przypadków we wszechświecie, bo tam gdzie śpimy na osiedlu jest taki organizowany Dzień Dziecka i będą jakieś te niespodzianki, więc myślę, że będzie fajowsko. Ale my tam zawsze jak jedziemy, bo mamy tam dziadków, ma moja córka, więc tam są super place zabaw. I właściwie zawsze tam jest Dzień Dziecka, jak pojedziemy, bo tam są naprawdę, objeździliśmy całe i tam mega są, no naprawdę, atrakcje są zawsze. To jeszcze lubimy najbardziej, to jest dla nas zawsze Dniem Dziecka, że jest taki super park i w nim są y, kaczki, y, mega dużo gołębi i różne inne gatunki ptaków i moja córka uwielbia je karmić i to też jest dla nas zawsze Dzień Dziecka. Kupujemy wielkie worki płatków owsianych i spędzamy tam dużo czasu. I w ogóle w przyrodzie lubimy działać.
Mam takie przebłyski, bo to było bardzo dawno temu, jak byłam dzieckiem, że dostawało się owoce, czyli pomarańcze, tego, co nas nie było, co było, co, co, coś, co się kupowało gdzieś spod lady, prawda? Czyli gdzieś z zagranicy, żeby ważne było, żeby było z zagranicy. Nawet jak się dostało czekoladę, czy tak jak ja dostawałam czekoladę i pomarańcze, trzy, no to było cudownie po prostu. Ja z kolei swoim dzieciom, to były czasy, kiedy był, było wszystko na kartki, nic nie było w sklepach. I kupowałam przeważnie jakąś zabawkę, a do tego jakieś coś do ubrania. Jak się dostało gdzieś w sklepie jakąś taką spódniczkę, jak dla córeczki, bo miałam dwie córki i syna, no to coś z ubrania. Coś, coś takiego, że, bo się cieszyły, bo to córki, dziewczynki to strojnisie, prawda, więc była wielka radość.
Jedziemy z dzieckiem do Firleja. Będą atrakcje, malowanie twarzy, jakieś tam lody, jakieś inne atrakcje. No, w Firleju w parku.